Czy ty też uważasz, że w animacjach czarne charaktery stanowią taką ochronę normalności?
Potworek!
To jakiś przeklęty demon. Odsyłam go z powrotem do piekła, tam gdzie jego miejsce.
Są postaciami, które czynią złe rzeczy, ale chcą lub myślą dobrze.
No strzelać no!
Ale panie, tam są nasi!
Kazałem wam strzelać! I strzelać!
Nie.
Tak, Rico. Kabum.
A co jeśli to oni są bardziej normalni?
Zapewne wielu z was zginie, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
You serious?
Nie, chwila, stop, to miał być merytoryczny, spokojny materiał. Zacznijmy od nowa. Lubię oglądać materiały o złolach z produkcji animowanych, ale nie lubię się powtarzać. Niestety ZyQUEN wypuścił film za każdym razem, gdy czarny charakter miał rację, więc dzisiaj będzie powtórka z krytyki Seriana i Łowcy. Wrócimy też do tego, czym różni się antagonista od złoczyńcy. Na szczęście pojawi się też kilka nowych wątków. ZyQUEN był na tyle miły, że popełnił wystarczająco dużo błędów, abym nie zanudził stałych widzów. Ja nazywam się Jakub Lipowski i zapraszam na odcinek pełen rażącej niewiedzy, niechlujstwa oraz wątpliwej moralnie postawy. A to wszystko w ramach omówienia zaledwie 9-minutowego filmu. Zanim przejdę do omówienia samej treści materiału, to chciałbym zacząć od jego opisu. Przede wszystkim nie pojawiają się w nim żadne źródła. W przypadku materiału publicystycznego niekoniecznie jest to coś krytycznego. Sam czasem dodaję skromną bibliografię. Problem w tym, że u ZyQUENa pojawiają się błędy merytoryczne, których dałoby się uniknąć, robiąc research na poziomie sprawdzenia TV Tropes i Wikipedii. Ponadto na końcu opisu znajduje się taki fragment. Film inspirowany kanałem Za Granicy. Ignorując błąd językowy, zacząłem się zastanawiać, czym jest ta inspiracja. Najprawdopodobniej chodzi o film autorstwa Scrollsa. What Happens When the Villain is Right, który zdobył ponad 6,5 miliona wyświetleń. Poza tym podobieństwo widać w tytułach, miniaturce oraz treści. Pojawia się w nim też 4 z 5 omówionych przez ZyQUENa antagonistów i parę podobnych, mocno wątpliwych twierdzeń w bardziej okrojonej formie. Wydaje mi się, że od słowa inspiracja lepiej pasuje tu słowo na literę P, a do opisu przydałoby się dodać link do materiału Scrollsa. Ponadto inspiracje ZyQUENa się na tym nie kończą. Pod kątem treści oraz miniatur na białym tle można doszukać się podobieństwa do Seriana i innych twórców, którzy montują content w podobny sposób.
To oczywiście samo w sobie nie jest jednoznacznie złe. Popularne formaty na YouTubie są kopiowane od dawien dawna. Taki mamy klimat na tej platformie. Natomiast ZyQUEN podbija stawkę i inspirowanie się dwójką twórców mu nie wystarcza. Pod kątem merytoryki oraz języka najprawdopodobniej wzorował się na łowcy. Żeby nie być gołosłownym, pokażę wam przykłady identycznego niedbalstwa. Puszczę teraz pierwsze 17 sekund filmu, więc proszę, skupcie się.
Przecież czarny charakter jest zawsze zły. Kiedy myślisz o złych postaciach, co pierwsze przychodzi ci do głowy? Jakie cele chcą osiągnąć w filmie?
Bo przecież kot w butach śmieje się śmierci w twarz.
A może ten?
Wszystko, co robiłem, robiłem, żebyś był ze mnie dumny!
Na ekranie wyświetlam wam teraz wszystkie zdania, które się w nim pojawiają. Podzieliłem je kolorami na sekcje według tego, co przedstawiają. Między nimi za bardzo nie ma powiązań. ZyQUEN najpierw stawia tezę, potem zadaje pytanie, sugerując odpowiedź, a następnie wkleja niezwiązane z nim cytaty. Śmierć przywołuje znaną frazę Puszka, ale nie przedstawia nią swojego celu. W przypadku Tai Lunga mówimy o jego dawnej motywacji, ale obecnie w filmie jego celem jest zdobycie smoczego zwoju i wzięcie odwetu. Ten wstęp przypomina raczej strumień myśli niż logicznie zbudowaną wypowiedź. Kolejny fragment ma już więcej sensu, ale powinien być kontynuacją pierwszego zdania. Niestety, pojawiają się w nim błędy merytoryczne.
Ale co jeśli powiem ci, że niektórzy nie są źli? Złoczyńcy mają definicję postaci, których złe działania lub motyw są ważne dla fabuły, ale my nie widzimy ich prawdziwych intencji. Więc dzisiaj pomogę wam spojrzeć na nie z innej strony. Zadajmy sobie pytanie, co jeśli czarny charakter nie jest złym charakterem?
Zacznijmy od tej koślawej definicji, która chyba nawet nie spełnia kryteriów definicji. Jeżeli ZyQUEN już chciał jej użyć, to powinna wyglądać w ten sposób. Złoczyńca, postać, której złe działania lub motywy są ważne dla fabuły. Tak czy siak ta definicja nie ma najmniejszego sensu. Jeżeli za kryterium weźmiemy sobie złe działania, a możemy to zrobić dzięki spójnikowi lub, to nagle masa postaci staje się złoczyńcami. Puszek przecież wykonuje złe działania dla niego samego. Doprowadza się do kilku śmierci, które są ważne dla fabuły Ostatniego Życzenia, więc jest złoczyńcą. Nawet przy wzięciu obu warunków okaże się, że wpisuje się w nią tona antybohaterów. Choćby taka napędzana zemstą Mizu z Blue Eye Samurai jest według niej złoczyńcą na równi z Jackiem Plackiem. Jeżeli uznamy definicję ZyQUENa za poprawną, to równie dobrze możemy wyrzucić na śmietnik terminy antybohater i antyzłoczyńca, o których będzie później przy okazji Miguela O'Hary. W przytoczonym fragmencie znajduje się jeszcze jeden błąd. Autor pyta.
Co jeśli czarny charakter nie jest złym charakterem?
Otóż znaczy to tyle, że nie jest czarnym charakterem. Według Wikipedii, która odwołuje się do choćby słownika języka polskiego. Czarny charakter lub szwarc charakter to określenie na człowieka złego, postępującego niegodziwie.
Najczęściej jest używane w stosunku do postaci fikcyjnych. W fabule czarny charakter może być antagonistą lub protagonistą. Jest determinowany przez czyny i usposobienie, które są powszechnie postrzegane za złe lub są na takie kreowane w danym dziele. Jedną z najczęstszych cech czarnego charakteru jest chciwość. Czarny charakter musi być zły, tak jak mleko od krowy musi być mleczne, a czekolada czekoladowa. Inaczej mleko nie będzie mlekiem, a czekolada czekoladą. Lećmy dalej, bo jakimś cudem błędów w definicjach jest więcej.
Najczęściej animacje przedstawiają złe postacie jako takie, które chcą przeszkodzić naszym głównym bohaterom. Prawie zawsze mają złe intencje na pierwszy rzut oka.
ZyQUEN nie zna różnicy między antagonistą i złoczyńcą. Temat tłumaczyłem już dwukrotnie, więc tutaj ograniczę się do minimalnego przypomnienia. Antagonista to postać, która występuje przeciwko głównemu bohaterowi. Może stawiać trudności lub blokować cele protagonisty, ale niekoniecznie musi mieć złe zamiary. Złoczyńca to postać w opowieści, która działa w sposób złowieszczy, negatywny lub moralnie nieakceptowalny. Dlaczego to rozróżnienie jest ważne? Bo złoczyńca też może być protagonistą, a jego antagonistą heros czy stróż prawa. Wystarczy spojrzeć na Cumę i policjantów w Vincim. Istnieją też dzieła, w których walczą ze sobą dwaj złoczyńcy, tak jak w serii Minionki. Kawałek dalej pojawia się kolejne błędne twierdzenie.
Czarne charaktery powinny być straszne, następnie powinny się mylić.
Z myślą o myleniu się nie będę się kłócił, bo jest zdecydowanie ciekawe i potencjalnie warta rozwinięcia. Problemem jest tu fragment o byciu strasznym. ZyQUEN nie przewidział tego, że złoczyńcy wcale nie muszą być straszni. Wręcz przeciwnie, mogą być komiczni i całkiem pozytywni. Szczególnie mocno korzystają z tego kreskówki, w których może pojawić się pewna dawka przerysowania. Ludzie ciepło wspominają Dundersztyca z Fineasza i Ferba, ale daleko mu do bycia strasznym. Niektórzy złoczyńcy kimkolwiek pokroju Drakena czy seniora seniora i jego syna są po prostu komiczni. To jaki powinien być złoczyńca mocno zależy od dzieła oraz zamysłu autora. Przedstawione w tej części błędy nie są trudne do wyłapania, a i tak wziąłem na warsztat te najważniejsze. Autor, ktoś sprawdzający materiał, czy nawet AI powinni sobie poradzić z poprawieniem czegoś takiego przed publikacją. Ten materiał wygląda, jakby szesnastolatek z zajawką do montowania filmów niedbale skopiował pracę domową z internetu. Ja nawet nie jestem w stanie oskarżyć ZyQUENa o używanie AI do napisania skryptu, bo ono zrobiłoby to lepiej. Sam sprawdzałem taką możliwość przy okazji krytyki łowcy. Wrzuciłem ten film do Gemini'a i poprosiłem go. Chciałbym splagiatować ten film i nagrać polską wersję. Napisz mi scenariusz na bazie punktów autora pisany mową potoczną. W sensie tak, żeby zreplikować łowcę. No i to, co ja dostałem, to jest o wiele bardziej składny tekst, a głupi Gemini nawet mi nie powiedział: Jakubie, ale plagiat jest zły, nie powinieneś tak robić! Uprzedzam, w dalszej części nie planuję się dalej czepiać błędów językowych czy wątpliwej jakości narracji, bo zajęłoby to za dużo czasu. Z kolei do błędów merytorycznych powrócę jeszcze przy okazji omówienia poszczególnych postaci. Teraz chciałbym się skupić na czymś innym, czymś, co będzie ważne w zrozumieniu sensu tej krytyki. ZyQUEN nie wyjaśnił klarownie, o co chodzi w materiale. Po tytule, miniaturce oraz zadanych pytaniach wnioskuję, że chciał opowiedzieć o złoczyńcach, którzy mieli rację i nie byli źli. Puszczę wam tu dłuższy fragment, który to potwierdza.
A co jeśli to oni są bardziej normalni i to ich postępowanie jest mądrzejsze? Albo co jeśli to główni bohaterzy się potykają lub grzeszą? A co jeśli to złe postacie mają rację? Czy ty też uważasz, że w animacjach czarne charaktery stanowią taką ochronę normalności? Są postaciami, które czynią złe rzeczy, ale chcą lub myślą dobrze i najczęściej temperują naszych głównych bohaterów.
Dla mnie ma to bardzo jednoznaczny wydźwięk. Jednocześnie autor w wielu momentach zaznacza, że no może ta postać robi złe rzeczy, ale w tym czymś miała rację.
Pomyślmy, bo w sumie jak się nad tym dobrze zastanowić, to Tai Lung miał trochę racji. Oczywiście szaleńcza rzeź nie była najzdrowszym sposobem wyrażania swoich uczuć, ale ostatecznie prawdziwą winę ponosi Shifu, który dał mu fałszywą nadzieję, a potem nie stanął w jego obronie. Okej, nie postępował on dobrze za każdym razem. Robił dużo złych rzeczy, ale akurat w tym miał rację.
Gdyby materiał nazywał się W jakich kwestiach ci złoczyńcy mieli rację, to nawet bym się nie zająknął. Ktoś może nie wiedzieć czy nie rozumieć, na czym polega różnica, więc posłużę się analogią. Załóżmy, że napisałem sprawdzian z matmy z 10 zadaniami. Jeżeli poprawnie rozwiązałem tylko jedno, to czy miałem rację na sprawdzianie? Tak, ale tylko w tym jednym zadaniu. Jak mama zapyta mnie, jak było w szkole i powiem, że miałem rację na sprawdzianie, to może sobie pomyśleć, że dostałem piątkę lub szóstkę. Dopiero jak zacznie drążyć temat, to dowie się, że otrzymałem jedynkę i za karę wlepi mi szlaban na komputer, bo granie w CS-a zdecydowanie nie poprawia moich ocen. Mogę upierać się, że miałem rację na sprawdzianie, ale efekt końcowy jest taki, że mam banie w dzienniku i poprawkę do napisania. ZyQUEN zrobił coś takiego z aż 4 postaciami. Nie pomylił się w przypadku tylko jednej i śmierci Scotta w butach, ale marnie ją przedstawił. Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jak da się zrobić to lepiej, to odsyłam do moich 3 innych filmów. Przejdźmy więc do omówienia pozostałych 4 postaci. Kolejność od najmniej do najbardziej problematycznej. Na pierwszy ogień idzie Miś Tuliś z Toy Story 3. Posłuchajmy ZyQUENa.
Tuliś był kiedyś zwykłym misiem, był czuły, miły, kochał swoje dziecko, potrafił się z nią bawić całymi dniami. Ale wystarczyło, że dziewczynka zapomniała go wziąć z pikniku, żeby stał się taki, jaki jest teraz. Takie emocje wywołały w nim złe odczucia o całym swoim życiu. Jego myślenie się zmieniło gwałtownie, wskutek czego różowy pluszak postanowił zamienić całe przedszkole w więzienie.
Ten opis jest niekompletny i pomija parę ważnych kwestii. Tuliś owszem został zapomniany na pikniku, ale problem leżał gdzie indziej. Kiedy z Klaunem i Bobo powrócili do domu Daisy, to okazało się, że dziewczynka ma nowego, identycznego misia. Dlaczego tak się stało? Dziewczynka prawdopodobnie bardzo płakała za swoją ukochaną zabawką, więc rodzice kupili jej nowego misia, gdy zgubiła poprzedniego. Tuliś jednak wmówił sobie i innym, że Daisy już ich nie chciała. Obarczył ją całą winą. Zabronił nawet powrotu reszcie, pomimo tego, że tylko on został zastąpiony. Przesłanie filmu wręcz krzyczy, że był w błędzie i robił złe rzeczy. Polemizowałbym też z twierdzeniem, że Tuliś przez porzucenie stworzył z przedszkola więzienie. Raczej zbudował zamknięty układ z uprzywilejowaną kastą, a zostanie zastąpionym sprawiło, że zatracił poczucie moralności. Film przecież nie pokazuje tego procesu. Dobra, mniejsza z tym drugim, puśćmy sobie kolejny fragment.
W tej scenie powiedział coś bardzo mądrego, bolesnego, ale prawdziwego.
Jesteśmy śmieciami! Każdego z nas czeka śmietnik! Taki jest los zabawki!
Mówienie, że miś Tuliś ma rację, bo powiedział, że każdą zabawkę spotka śmietnik, to tak jak przyznawanie bossowi mafijnemu racji w sytuacji, gdy ten powiedział: każdego człowieka czeka śmierć. Jednocześnie ZyQUEN przemilczał fakt, że miś nazwał wszystkich śmieciami, nawet swoich kumpli. Tuż po tym został wyrzucony do kosza przez kolegę, którego oszukał, zupełnie jakby twórcy chcieli subtelnie zasugerować, że nie zgadzają się z jego słowami. ZyQUEN ewidentnie nie popisał się zrozumieniem Toy Story 3, no ale dobra, każdemu się zdarza. Za to przy okazji Spidermana poprzez multiversum wykazał się pochopnością i niewiedzą. W jego ramach omawia Miguela O'Harę, który zasadniczo pozwala na umieranie bliskich Spider-Manom osób, bo jest to kanoniczne wydarzenie w życiu każdego z nich. Jeżeli do tego nie dojdzie, to dany wymiar ulegnie zniszczeniu. Przynajmniej według modelu, jaki opracowano w filmie. Czy więc Miguel ma rację? Nie wiem i ZyQUEN też tego nie wie. Odpowiedź znają jedynie pracownicy studia animacji Sony, bo na moment publikacji tego filmu trzecia część trylogii dalej się nie ukazała. Fabuła nie została domknięta, więc nie da się ocenić Miguela. Natomiast dajmy Zyquenowi fory. Załóżmy, że rzeczywiście Miguel ma rację i posłuchajmy, jak został sklasyfikowany.
Miguel znajduje się bardziej w szarej strefie, gdzieś pomiędzy antagonistą, antybohaterem a złoczyńcą.
Termin, którego tutaj zabrakło autorowi, to antyzłoczyńca, antywilan, czyli antagonista, którego motywacje są moralnie zrozumiałe, a nawet szlachetne, ale stosuje złe lub destrukcyjne metody działania. Posiada pozytywny cel, ale jest gotowy poświęcić innych lub przekroczyć granice moralności, by go osiągnąć. W tej definicji bardzo istotne jest sprecyzowanie, że antyzłoczyńca musi być antagonistą. Bez tego bardzo łatwo będzie go pomylić z antybohaterem, czyli głównym bohaterem, który charakteryzuje się cechami sprzecznymi z tradycyjnymi wartościami bohaterskimi. Cechuje go egoizm, cynizm lub moralna upadłość, a jego działania i decyzje mogą być nieetyczne lub autodestrukcyjne. Dokonuje czasem czynów heroicznych, jednak sposób, w jaki to robi, bądź jego intencje niekoniecznie są heroiczne.
Oba te terminy są koszmarem z perspektywy kogoś, kto zajmuje się klasyfikacją postaci. Materiał o antywilanie zaczynałem słowami, że jest to jeden z najbardziej problematycznych terminów w popkulturze. Sprawę utrudnia to, że w dzisiejszych czasach granica pomiędzy bohaterem oraz antybohaterem jest ekstremalnie płynna. Może wręcz być kwestią subiektywnych wrażeń tłumu. W dedykowanym odcinku przywoływałem wątki na temat Geralta z Rivii, w których ludzie pytali się, czy jest on antybohaterem. Geralt nie przyjmujący zleceń na ludzi, nie zabijający inteligentnych stworzeń bez powodu i nie okradający innych może kojarzyć się z antybohaterem. Z kolei Puszek uchodzi za jednoznacznego bohatera, ratuje innych, posiada swoich fanów oraz śpiewa o sobie jako o nieustraszonym herosie. No niby jest typowym bohaterem, aczkolwiek z drugiej strony jest też najemnikiem kradnącym cudzą własność i przyjmującym zlecenia zabójstwa. W ostatnim życzeniu owszem ratuje świat przed planami Jacka Placka, ale robi to przy okazji własnej ucieczki przed śmiercią. W każdym razie nie winiłbym przeciętnej osoby za nieznajomość terminu antyzłoczyńca i pomylenie go z antybohaterem będącym antagonistą. Postaci tego typu jest bardzo niewiele. Za takie uchodzą Magneto, Thanos, Amon oraz Eren Yeager. Do tego grona możemy ewentualnie dorzucić też wielki komputer z Był sobie Kosmos, którego istnienie uświadomił mi jeden z widzów, oraz nadzorcę z niebiańskiej rzeki. Ja nie kojarzę innych znanych przykładów, a i tak mocno polemizowałbym z umieszczeniem w ich gronie Thanosa czy poszczególnych wersji Magneto. Niemniej jednak, skoro ZyQUEN robi klasyfikację, to powinien zrobić research, żeby odnaleźć odpowiedni termin. Nie mówię, że musi go perfekcyjnie tłumaczyć, ale przywołanie wydaje mi się niezbędnym minimum. Tyle o Miguelu i kategoryzacji. Kolejnego na liście mam Silco. Generalnie ZyQUEN słusznie rysuje negatywny obraz stanu Alei, a następnie w mocno uproszczony sposób przybliża najpotężniejszego Chem-Barona. Posłuchajmy.
W miarę narastania przemocy między dwoma państwami nie można było już dłużej zaprzeczać nierównościom. Przez Silco Undercity nie mogło dalej być manipulowane przez Piltover. Widzimy, że kiedy złoczyńca ma rację, czasami zmiana musi nastąpić. Okej, nie postępował on dobrze za każdym razem. Robił dużo złych rzeczy, ale akurat w tym miał rację.
Zaczynając od detali, Silco nigdy nie zawarł układu z Piltover. Miał układ z Markusem i pogadał z Jace'em o warunkach pokoju, ale nigdy ich nie dopełnił przez swoją śmierć. Poza tym do większości problemów i sytuacji w ogóle by nie doszło, gdyby Silco podjął inne działania. Zasadniczo sytuacja w Alejach załamała się przez śmierć Vandera, do której Silco sam się przyczynił. Dodatkowo rozkręcił narkotykowy biznes oraz oligarchię Chem-Baronów, które na pewno nie pomogły w poprawie życia mieszkańców w połączeniu z polityką eskalacji. W drugim sezonie pojawia się nawet alternatywna wersja wydarzeń, w której relacje między miastami znacząco się poprawiły. Nie widzimy, co dokładnie do niej doprowadziło, w sensie długotrwałego procesu, ale możemy wysunąć pewne wnioski.
Silco i Vander znaleźli wspólny język. Najprawdopodobniej zgodzili się na politykę deeskalacyjną, a z czasem sytuacja mieszkańców Alei się poprawiła. W Akademii pracowały przecież osoby, które wyrwały się z nizin społecznych i mogły mieć wpływ na decyzje rady, które przyczyniały się do zażegnywania nierówności. Warto też podkreślić, że los Zon nie był zupełnie obojętny Piltover. Cassandra Kiramman zleciła nawet budowę systemu wentylacji, gdy jakość powietrza pogorszyła się w wyniku rozwoju przemysłu. Realnie Arcane nie rozwija wątków społecznych na tyle, aby dało się wydawać jednoznaczne werdykty na temat sytuacji społeczeństwa oraz tego, jak można by im zaradzić. Naprawdę nie trzeba być Marwekiem, żeby dojść do tego typu wniosków. Zatem dlaczego ZyQUEN popełnił tego typu oczywisty błąd? Powód jest ekstremalnie głupi i wtórny względem Miguela. Jak wcześniej wspomniałem, ZyQUEN inspirował się filmem Scrollsa, który wyszedł w sierpniu 2024 roku. Drugi sezon Arcane miał premierę w listopadzie 2024 roku. Scrolls wydał przedwczesny werdykt, a ZyQUEN go bezrefleksyjnie skopiował. Ostatni do omówienia został nam Tai Lung, którego ZyQUEN przedstawił jako oszukanego przez Shifu. Zobaczmy fragment z wcześniej.
Pomyślmy, bo w sumie jak się nad tym dobrze zastanowić, to Tai Lung miał trochę racji. Oczywiście szaleńcza rzeź nie była najzdrowszym sposobem wyrażania swoich uczuć, ale ostatecznie prawdziwą winę ponosi Shifu, który dał mu fałszywą nadzieję, a potem nie stanął w jego obronie.
Jeżeli ktoś tak nieironicznie uważa, to powinien raz jeszcze obejrzeć Kung Fu Pandę, bo nie zrozumiał jej przesłania. Przede wszystkim postawa Tai Lunga jest karygodna. Odmówiono mu czegoś, więc w akcie złości dokonał bliżej niesprecyzowanej rozróby w dolinie. Następnie spróbował ukraść smoczy zwój od swoich mistrzów. Później jeszcze uciekł z więzienia, żeby powtórzyć próbę kradzieży i wziąć odwet. Oczywiście nie neguje winy Shifu. Wpoił przybranemu synowi wielkie ambicje i jeszcze je podsycał. Popełnił błędy wychowawcze, ale ciężko obarczać go odpowiedzialnością za działania ucznia. Nie wspomniałem tego w analizie antagonistów z Kung Fu Pandy, ale Oogway zrobił coś bardzo sprytnego, odmawiając tytułu Tai Lungowi. Jeżeli ten przyjąłby informację z pokorą, przezwyciężył ciemność w sercu oraz zacząłby nad sobą pracować, to prawdopodobnie zapracowałby na smoczy zwój. Dzięki próbie pokory i cierpliwości mógłby pojąć, jaki powinien być smoczy wojownik. W finałowej walce po ujrzeniu zwoju nie potrafił zrozumieć, dlaczego smoczy zwój jest pusty. Tym samym pokazał, że wcale nie miał racji. Tytuł smoczego wojownika nigdy mu się nie należał. Jak widać, ZyQUEN nie miał bladego pojęcia, o czym opowiadał. Natomiast błędy merytoryczne nie są jedynym powodem, przez który nagrałem ten film. Początkowo miałem na tyle mieszane uczucia na temat tworzenia kolejnego materiału tego typu, że stworzyłem ankietę dla widzów, czy w ogóle jest sens to nagrywać. Po zgłębieniu tematu straciłem wszelkie wątpliwości.
Z wielkim trudem powstrzymałem się przed zrobieniem w tym materiale, a już w szczególności w tej sekcji, typowo dramowej jechanki z toną sarkazmu i ad personam. Naprawdę żałuję wyrzucenia wielu kreatywnych obelg, ale jednak zależy mi na zachowaniu pewnego poziomu. Mam szczerą nadzieję, że to, o czym powiem, wynika z lenistwa i niekompetencji ZyQUENa, a nie z jego złych zamiarów. Omawiany tutaj materiał zawiera ekstremalnie szkodliwy społecznie fragment, który już nawet puszczałem.
Czy ty też uważasz, że w animacjach czarne charaktery stanowią taką ochronę normalności? Są postaciami, które czynią złe rzeczy, ale chcą lub myślą dobrze i najczęściej temperują naszych głównych bohaterów.
Jak wygląda ta ochrona normalności i bycia dobrym, widzieliście we wstępie przygotowanym przez Kamila z Pixeli. ZyQUEN nawet nie zauważył, że do jego własnego opisu zupełnie nie pasuje Miś Tuliś. W przypadku Silco i Tai Lunga naprawdę ciężko mówić o chceniu dobrze, bo byli strasznymi egocentrykami. Ponadto słowa ZyQUENa mogą sprzyjać bardzo niebezpiecznemu myśleniu. Potencjalnie odbiorcom materiału zostaną w głowach skróty myślowe, że wymienieni w nim złoczyńcy mieli rację. Nie powinniśmy normalizować filozofii postaci takich jak Silco i Tai Lung. Oni nas uczą, że jeżeli czegoś nie dostaniemy, to możemy wziąć siłowo, co tylko nam się podoba. Mamy pełne prawo do podjęcia wszelkich działań, które uznamy za słuszne, nawet kosztem innych. Ja nie wiem, na ile realne jest ryzyko, o którym tu mówię, ale potrafię uwierzyć w jego realność. To jest o tyle istotne, że ZyQUEN, opierając twórczość o filmy animowane, może trafiać do z natury mniej krytycznej, młodszej widowni. Po sekcji komentarzy i małej ilości łapek w dół nie widzę, żeby ludzie się z nim spierali. Co najwyżej punktują mu, że nie ma pojęcia, kim jest antagonista. Biorąc pod uwagę, że ten materiał zdobył ponad 150 tysięcy wyświetleń, nie napawa mnie to optymizmem. Aczkolwiek dla uczciwości muszę dograć tu fragment, bo moje przedstawienie sytuacji może nie być rzetelne. Z winy ZyQUENa oczywiście. W piątek 6 lutego wypuścił film Avatar jest tak realistyczny, że Disney wszczęło dochodzenie. W dużym skrócie jest to plagiat filmu The Difference That Makes Avatar Feel Real z kanału Shiny Parts. Wypunktowałem to ZyQUENowi w komentarzu napisanym z innego konta i nawet dostałem serduszko, a po moim wpisie został dodany fragment o inspiracji. Niby fajnie, ale mój komentarz otrzymał też shadowbana. Mogę odpalić go ze swojego konta, ale nie da się go wyszukać ani otworzyć z innych kont, a nawet urządzeń. Jeżeli ktoś chce zweryfikować moje słowa, to link do komentarza zamieszczam w opisie. Tym samym może to wyjaśniać brak ostrzejszej krytyki pod filmami ZyQUENa. Jeżeli ktoś napisze zbyt negatywny komentarz, to otrzyma shadowbana. Wkurza mnie to o tyle, że jeżeli ja spotykam się z negatywnymi komentarzami, to ich nie usuwam. Staram się też polemizować i kontrować argumentację moich krytyków, a w razie faktycznych błędów nagrywam sprostowanie. Zdarzało mi się nawet robić materiał, bo zostałem sprowokowany negatywnym komentarzem. Uważam, że tego wymaga uczciwość, a podejście ZyQUENa jest godne pogardy. Wróćmy jednak do omówienia pierwotnego materiału.
Resztki mojego optymizmu wypaliło to, co znalazłem w jego sekcji komentarzy. Jest to niezwykle interesujące, że komentarze z krytyką prawdopodobnie spadają z rowerka, a te, które tu wymienię, dalej są widoczne. Przypominam, że film nazywa się Za każdym razem, gdy czarny charakter miał rację. Pod nim pojawiały się takie komentarze, z których większość dostała serduszko od autora. I tak wiadomo, że każdy, kto czytał tytuł, pomyślał o pewnym malarzu z Austrii XD. Był taki jeden Austriak i miał rację co do Żydów. Jeszcze A.H. miał rację co do narodu okupującego Palestynę. ZyQUEN w żadnym momencie nie neguje tego, co autorzy napisali. Patrząc po jego reakcjach w stylu emotki czy słów no nie wiem, ciężko uznać, czy on śmieszkuje, czy może nie wie, jak zareagować przy takim komentarzu. Niezależnie od przyczyny, co trzeba mieć w głowie, żeby takie wpisy serduszkować. Natomiast absolutnym przegięciem wszelkich granic jest dla mnie ten komentarz i reakcja ZyQUENa. Większość postaci w prawdziwym świecie przedstawianych przez fajnopolactwo jako złe są dobre, na przykład pan prezydent Putin. ZyQUEN zaserduszkował ten komentarz i odpisał, zostawiając jedynie emotkę kciuka w górę. Tak, mam świadomość, że zaserduszkował też komentarz oby to był żart, ale jakoś nie kwapił się do włączenia w dyskusję, gdy autor potwierdził, że to nie był żart. Nie żebym to popierał, ale biorąc pod uwagę, że znajdujemy się w internecie, potrafię zrozumieć śmieszkowanie z A.H, ale jak można pozytywnie reagować na chwalenie Putina, ściganego przez Hagę zbrodniarza, który odpowiada za napastniczą, niesprowokowaną wojnę na Ukrainie? Trzeba być skończonym kretynem bez wyobraźni i zdolności krytycznego myślenia. Jeżeli uważacie, że przedstawione tu informacje są wartościowe lub krytyka zasadna, to na koniec miałbym do was prośbę. ZyQUEN posiada bardzo niską liczbę subskrypcji jak na swoje wyświetlenia, więc możliwe, że algorytm YouTube'a będzie miał problem z wypromowaniem tego filmu. Nie robię tego od prawie roku, ale w tej sytuacji prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, napisanie komentarza, podbicie tego filmu i ewentualnie udostępnienie go. Dzięki temu będzie większa szansa, że trafią do większej liczby osób, które widziały omawiany materiał, a wykonana tu praca nie pójdzie na marne. Pozwolę sobie zwrócić się jeszcze do samego winowajcy. ZyQUEN, weź się ogarnij. Uważam, że powinieneś skasować swój film, ale pewnie tego nie zrobisz, bo to się wiąże ze stratą zasięgów oraz oddala cię od monetyzacji. Niemniej jednak nie jest to wymówka. Absolutne minimum, jakie powinieneś w tej sytuacji zrobić, to nagrać sprostowanie, przedstawić, czym się inspirowałeś i wyjaśnić sytuację z wymienionymi tu komentarzami. Poza tym przestań dmuchać w ten mikrofon oraz ustaw wyższy bitrate zgrywanego wideo. Z mojej strony na dzisiaj to by było na tyle. Ja nazywam się Jakub Lipowski i życzę wam, aby wasz dzień był bardziej udany od tego materiału ZyQUENa.